Prezydent miasta Tadeusz Ferenc przedstawił radnym szczegółowy raport z wykonania budżetu.
Wykonanie budżetu po stronie wydatków zamknęło się kwotą sześćset dziewięćdziesiąt pięć milionów sto tysięcy złotych. Z tego wydatki na zadania własne miasta stanowiły dziewięćdziesiąt trzy i cztery dziesiąte procent.
Zadań własnych najwięcej wydano na oświatę i kulturę, bo ponad dwieście siedemdziesiąt jeden milionów złotych. O dwieście pięćdziesiąt procent wzrosły wydatki na inwestycje.
Gratuluję radnym, że tak ogromne kwoty przeznaczali na inwestycje.
Regionalna Izba Obrachunkowa pozytywnie zaopiniowała wniosek Komisji Rewizyjnej o udzielenie absolutorium prezydentowi.
Zadłużenie miasta zmniejszyło się o dwa miliony dwieście trzydzieści tysięcy złotych. Również i spłata kredytów i pożyczek wraz z odsetkami, wykup papierów wartościowych i tak dalej, które nie może przekroczyć piętnastu procent planowanych, w naszym przypadku wyniósł jedynie cztery i dziewięć dziesiątych procent. A więc to również pokazuje gospodarkę, czy też e, pracę pana prezydenta w realizacji tych e, zadań, które były zawarte w dwa tysiące dziewiątym roku w budżecie miasta.
Ten budżet jest wynikiem konsekwentnych działań prezydenta od dwa tysiące trzeciego roku, które powodują, że nasze miasto cały czas się rozwija i w zeszłym roku również się rozwijało i będzie się rozwijać dalej. Cóż można powiedzieć, realizacja budżetu przypadła na czas kryzysu i w związku z tym było wiele trudnych decyzji, które trzeba było podejmować. Jednak pan prezydent i służby prezydenckie poradziły sobie doskonale z działaniem w tak trudnych czasach, gdzie budżet państwa został okrojony przez czynniki gospodarcze.
Krytyczne uwagi do wykonania budżetu miała opozycja. Główne zarzuty to wydatki na inwestycje.
Miało być sto siedemdziesiąt dwa miliony, wykonaliśmy sto trzydzieści pięć milionów. I nie da się powiedzieć, zbyć tego faktu stwierdzeniem, że to niewykonanie jest skutkiem przesunięcia części inwestycji na rok bieżący. No bo o to właśnie chodzi, żeby nie było przesunięć, tylko żeby inwestycje były realizowane w terminie.
Inwestycje planowane były rzędu sto siedemdziesiąt pięć milionów. W grudniu to oczywiście zmniejszyliśmy po wielu różnych, wielu różnych e, zmianach w budżecie, ale nie zmienia to faktu, że ze stu siedemdziesięciu pięciu milionów w styczniu planowanych inwestycji zostało zrealizowanych w grudniu sto trzydzieści pięć milionów.
To jest około jedna czwarta spadku z tego, co było planowane. I oczywiście można postawić, e, tak jak niektórzy radni tutaj mówili, sprawę w ten sposób, że to, co było w grudniu w budżecie, myśmy wykonali tam w osiemdziesięciu czy dziewięćdziesięciu procentach. Ale miejmy też e, rzeczywiste spojrzenie na budżet. Bo w ten sposób myśląc, jak niektórzy radni chcą, to jeżeli w grudniu byśmy zmniejszyli zapisy w budżet, budżetu w inwestycjach na przykład do dziesięciu procent zaplanowanych inwestycji i potem w styczniu powiedzieli, my te dziesięć procent zrealizowaliśmy, czyli mamy sto procent realizacji.
Chętnych do zabrania głosu było tak wielu, że dochodziło do pewnych nieporozumień w tej sprawie.
Staram się udzielać głosu wszystkim. Natomiast jeśli chcecie doprowadzić do dyskusji, że na sesji będzie dyskutował radny Robert Kurty z radnym Andrzejem Decem, to proszę bardzo, tylko jest jeszcze trzydziestu sześciu innych radnych, którzy też chcą zabrać głos. W ten sposób doprowadzimy do sytuacji, że po swoich wystąpieniach będziemy między sobą udzielać sobie ad vocem, a pozostali radni mają grzecznie czekać, prawda?
Dobrze, to ja się podporządkuję.
Udzielam jednego głosu.
Tylko wielką prośbę. Niech Pan zwróci uwagę swoim kolegom, żeby tej zasady, którą Pan zaproponował, przestrzegali. Ja się podporządkuję.
Jak na razie nie wiem, kogo mam na myśli moich kolegów. Ja wszystkich Państwa traktuję jako moich kolegów i bardzo proszę o nierozróżnianie w tej kwestii.
Ostatecznie po ponad trzygodzinnej dyskusji odbyło się głosowanie. Radni udzielili absolutorium prezydentowi Ferencowi za wykonanie budżetu za ubiegły rok. Zgodzili się też na nadanie tytułu honorowego obywatela biskupowi Kazimierzowi Górnemu. Wydzierżawili plac przy Wisłoku W S K. Powstanie tam parking również dla mieszkańców miasta.